Jedź, dziewczyno, się nie czaj.
Ej, ale chyba no nie, chyba nie przejedziesz go.
Jedź, śmiało, wal tam.
Ja pana ostrzegałam, tak?
Ale proszę cię!
<laughs>
Ty, patrz, patrz, kurwa, przyjedzie po nim.
Drzwi!
Ale numer!
Przejedzie pan, czy ja mam pana przejechać?
Jedź, nie czaj się!
Pojedź po nim. Ty patrz!
Uprzedzam, no ja. Ja pana uprzedzam.
Kurwa, Gosia!
<laughs> Nie czaj się, dawaj!
Jedź, kobito, drugiego sobie strupa kupi.
No, ale co panu zależy, proszę pana? Ja muszę jechać na tor, mam umówione spotkanie. No ale pan jest poważny? Nie mogę, bo tam nie ma właściciela, pan tylko może odjechać.
O, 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 o.
Dobra.